Siemaneczko, pamiętaj, że zawsze przed oglądnięciem mojego odcinka pamiętaj, żeby wejść do mojej grupy na Robloxie. Tutaj macie RafaCrack Team i możecie do niego dołączyć. Są same koszuleczki za pięć robuxów, maksymalnie sześć. Polecam wam sobie kupować, jak widzicie tutaj jest dużo tych koszulek, dlatego polecam wam kupować, a ja już wam, was zostawiam z dzisiejszym odcinkiem, więc elo. Siemaneczko, witajcie na moim kanale, jestem RafaCrack i dzisiaj wam pokażę szybkie i łatwe sposoby, jak szybko zdobyć e, robuxy. Zależy też, jeśli w ogóle chcecie robuxy albo cokolwiek, no to ja wam dzisiaj, w dzisiejszym odcinku pokażę, jak zdobyć robuxy. Jakbyście chcieli jakieś inne odcinki kolejne, e, pamiętajcie, że jeszcze będzie Q and A, e, tylko musicie zadać pytania pod tym filmikiem. Zadawajcie pytania pod tym filmikiem na Q-, na Q and A, a jakbyście chcieli takie podobne filmiki do tych, co ja teraz nagrywam, dajcie łapkę, subika i dzwoneczek, żeby po prostu dostawać notyfikację, kiedy ja wstawiam jakiś nowy film. Typu ten, nie? Na przykład. No to dzisiaj wam po prostu pokażę, jak szybkie y, sposoby zdobyć robuxy. Są to czasami trudne, czasami łatwe sposoby, żeby po prostu zdobyć te robuxy. E, Ja wam dzisiaj pokażę trzy łatwo trudne sposoby. No i po prostu lecimy z odcinkiem. Pamiętajcie o subiku, łapce w górę, a ja już lecę. Jak zawsze pierwszy tip, czyli pierwszy tak jakby, yy, pierwszy, pierwsza wskazówka, jak zdobyć te robuxy, to jest sprzedawanie koszulek na grupie. Wiem, że to jest głupie, nikt tego nie lubi, ale na przykład ja tutaj mam moją grupę, polecam wam też do dołączenia. Link do grupy będzie w opisie. Ale dobra, no jak widzicie, tutaj macie e, moją grupkę. No i e, ja tutaj na przykład sobie koszuleczki jakieś sobie tutaj sprzedaję, nie? Tutaj możecie sobie zobaczyć, że mam parę stron tych koszulek. No i po prostu ludzie mi je kupowa-, kupują. E, jak widzicie tutaj about i tutaj macie te, jesteśmy, jest nas czterdzieści jeden osób, więc jak chcecie, możecie dołączyć. I jak widzicie, tutaj wszystko jest za pięć robuxów, pyk, pięć robuxów, pyk, pięć robuxów i pyk. Tutaj to takie jak zaczynam jeszcze dopiero co robić te koszulki, tutaj dawałem za sześć, ale reszta to jest tylko pięć Robuxów. Dlatego po prostu Wam polecam, żebyście weszli sobie na moją grupkę i żebyście po prostu mogli tutaj kupować. A jeśli chodzi tak e, normalnie, żeby zdobyć Robuxy, no to musicie po prostu sprzedawać koszulki, które kosztują pięć Robuxów, coś takiego, że po prostu ludzie widzieli, widzieli, że te koszulki są fajne i że mało kosztują, nie? Wtedy na przykład ta koszulka, co ja sprzedam, ona jest bardzo ładna, jak widzicie tutaj kosztuje pięć Robuxów, no i parę osób ju, ju, już ją kupiło i po prostu na tym po prostu ja wygrywam, nie? I pamiętajcie też, że jak na przykład sprzedajecie pięć, e, na przykład za pięć Robuxów coś, to wy z tego dostajecie trzy Robuxy, a dla Robloxa i ogólnie idą dwa Robuxy, czyli tak naprawdę wygrywamy trzy Robuxy. Można, można powiedzieć. Yy, w sumie to tak. Dlatego właśnie polecam Wam, żebyście po prostu sprzedawali koszulki. Może i to nie jest jakiś sposób, żeby być bogatym od razu i w ogóle coś takiego, ale po prostu szybko i łatwo możecie sobie na tym zarobić. Jak widzicie tutaj Robuxy, jak ja sobie już zarobiłem. Nawet mogę Wam pokazać, że jak sobie kliknę konfigurę group, to już tutaj mam czterysta Robuxów na grupie, bo już dużo osób mi kupowało koszulki. Dlatego właśnie Wam polecam, żebyście po prostu robili coś takiego jak ja, sprzedawali koszulki i w ogóle wszystkie rzeczy. I też, co jest najlepsze goldowe w tym momencie, to jest, żebyście tworzyli, na przykład jak jest mało takich christmasowych koszulek, jak na przykład tą, to ja stworzyłem ja, dlatego że jak sobie wpiszecie sami Christmas shirts, czyli koszulki takie, wiecie, świąteczne, to jest bardzo ich mało, dlatego jak stworzycie dużo tych świątecznych koszulek, to będą w topce i ludzie będą zaczynać kupować. To też jest taki drugi tip pierwszego e, dla, ode mnie dla Was, żebyście też tworzyli wasze koszulki, nie zawsze od innych, tylko żebyście też tworzyli wasze. No i po prostu, jak widzicie, sprze- sprzedawanie koszulek na grupie to jest pierwszy tip, po prostu jak zdobyć robuxy. I też trzeba mieć dużo osób na grupce, nie? Bo jak na przykład masz dwie osoby na grupce, e, nie wiem, na przykład jedna z nich ci kupiła dwie koszulki, no to za dużo tam sukcesu nie będziesz miał. Musisz mieć coś typu ja, jak mam czterdzieści jeden osób, czterdzieści, czterdzieści pięć lub więcej by było najlepiej i najoptymalniej, żebyś, żebyś po prostu zarabiał dużo robuxów. Dlatego właśnie polecam wam sprzedać koszulki na waszej grupie. I jeszcze teraz lecimy do drugiego tipa. Drugi tip może jest trochę trudniejszy, trochę łatwiejszy, nie wiem, dla niektórych to może być trudne, ale drugim tipem jest robienie gier i robienie do nich Game Passy i inne rzeczy w stylu e, właśnie Game Passów.
Jak mówiłem, e, znaczy w sumie to nie mówiłem, ale mam tutaj parę gierek, jak widzicie Find the Police, Chip Simulator, Silence Horror, Survive the Sonic i w ogóle to wszystko. E, Have a Family też mam. No to na przykład te gry, e, jakbym jeszcze je zupdate'ował i bym zrobił, żeby były lepsze, to mogłyby coś tam dostać i bym mógł coś tam zarobić, nie? Ale jako ja je już zostawiam tak o, no to po prostu nic nie zarabiam, ale dla tych, co są, co chcą sobie szybko zarobić jakieś robuxy, to po prostu musicie. Pierwsze, musicie stworzyć jakąś grę, drugie, po prostu zrobić fajny tytuł, miniaturkę do tej gry. Trzecie, musicie dodać Game Passy jakoś nie mega drogie, bo tak ludzie nie będą chcieli kupować. Jakieś Game Passy typu sto, sto pięćdziesiąt Robuxów, coś takiego, żeby ludzie przynajmniej chcieli ge-, kupować te Game Passy jakby coś, albo typ, y, Game Pass typu donate dziesięć Robuxów i za to dostajesz na przykład koszulkę specjalną albo coś takiego. Może by się opłacało ludziom niektórym, dlatego to Wam też polecam, żebyście zrobili, jak tworzycie waszą grę. A jak tutaj widzicie, tutaj mam na przykład niektóre z moich gier, to też Wam polecam do tych gier zrobić coś takiego, że jak na przykład wejdą w jakiś przycisk albo klikną w jakiś przycisk tej grze, to wtedy pokazuje im się taka oferta, żeby kupili jakiegoś Game Passa waszego, tak więcej osób będzie chciało kupować Game Passa, bo, bo ich będzie to kusić po prostu. I w końcu kupią wam jakiegoś Game Passa, no i po prostu tak wy wyjdziecie na plus i dostaniecie z tego jakieś robuxy. Nie mówię, że, to, że dostaniecie jakieś tysiąc i stworzycie jakąś ledwą grę, która jest spoko, ale nie jakaś mega dobra, już tysiąc robuxów. Tak na pewno się nie stanie, musicie trochę popracować, żeby po prostu zdobyć te robuxy na Robloxie. No bo tutaj nic nie jest za darmo, jak każdy mówi. I po prostu musicie się wysiłować trochę, żeby dostać naprawdę te robuxy. To Wam polecam. Drugie to stworzenie gier, jak widzicie tutaj Wam pokazam. A trzecie, jak już nikomu nie chce się czekać ani nic takiego, a ma też tam pięćdziesiąt robuxów do depozytu, no to możecie też tipem trzecim moim pójść sobie na My Creations i iść sobie na User Ads. I tutaj jest święta magia, dlatego że tutaj <clears throat> możecie sobie promować wasze, wasze gry, wasze grupy i przez to na przykład ja kiedyś zrobiłem coś takiego, że patrzcie, na przykład wypromowałem to za czterdzieści robuxów, dołączyło mi tam parę osób i z tego zarobiłem chyba półtora razy więcej, więc mi się tutaj opłacało, wyszłem na profit totalny w tym momencie tutaj. Na przykład teraz tutaj mam takiego adwertenta, znaczy no takiego ada Że jak widzicie na moją grupę, dałem go parę godzin temu, nie? Już. I już pięćset dziewiętnaście osób zobaczyło i trzy osoby, trzy osoby kliknęły, nie? Eee, no jak widzicie, po prostu może się opłacać, może się nie opłacać. To zależy od Was, ile w to dacie, ile dacie w to Robuxów. Ja na przykład tutaj dam pięćdziesiąt dziewięć, żeby trochę to tam dużo osób zobaczyło. Tak z ponad dwa tysiące pięćset, dwa tysiące sześćset. No i tak może dużo osób dołączy i po prostu będę więcej zarabiał na mojej grupce. To jest właśnie tip trzeci, jeśli Wam mówię. A jak ktoś z Was nie, nie ma Robuxów, a po prostu nie chce się doczekać, żeby mieć tam dużo osób, to po prostu polecam też, zachęcam, żebyście po prostu, e, stworzyli sobie jakąś grupę na WhatsAppie, na Discordzie, gdziekolwiek, żeby po prostu było dużo osób i tam po prostu sobie dajecie, e, link do tej grupy i tam osoby będą dołączać. Albo jak nie chce Wam się też tego, to możecie po prostu do Waszych kolegów napisać: siema, co tam u Ciebie, wejdziesz w tą grupę i kupisz mi parę koszulek, są fajne naprawdę. No to tam on może się skusi, też on kupi. Wiecie jak to jest, nie? Ale no, jak widzicie, powiedziałam Wam tutaj trzy tipy. Trzy tipy. Trzeci to już może jest może trudniejszy niż te pierwsze dwa. Znaczy drugi był najtrudniejszy, ale jeśli chodzi tak o robuxy, to trzeci najtrudniejszy, dlatego że robuxy się szybko nie zdobywa. Ale mogę Wam jeszcze dać kolejny odcinek, jak zdobyć robuxy tak bez niczego, bez ani jednego robuxa, ani bez tworzenia niczego, jak zdobyć robuxy. No, mogę Wam też stworzyć taki odcinek, ale ten odcinek się po prostu będzie, jak pod tym filmikiem wbijemy więcej niż, uwaga, uwaga, dziesięć łapek w górę. Jak ten filmik wbije więcej niż dziesięć łapek w górę, zrobię po prostu jak od zera, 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 bez niczego, nie tworząc nic, zdobyć robuxy do Robloxa. Polecam, możecie zostawić łapkę w górę, subika. I jeszcze taka ostatnia rzecz, może nie ostatnia, ale ostatnia powiedzmy, e, taka bonusowa ode mnie. Po prostu jak macie tutaj, niektórzy lubią na przykład e, konfigurować, robić niektóre rzeczy w ogóle, wiecie. Na przykład tutaj macie coś jak e, tego, jak pluginsy i te pluginsy możecie je robić i na przykład je sprzedać za albo zero robuxów, albo nie wiem, z dziesięć i tam niektóre osoby, które będą tworzyć jakąś grę, jak się zainteresują tym pluginem, no to po prostu sobie zainstalują i będzie im się szybciej robić grę, a wy dostaniecie z tego parę tam robuxów, nie? Wiecie, zależy też od kwoty, więc polecam wam też to, jak po prostu nie chcecie e, po prostu marnować robuxów, to polecam wam właśnie robić te pluginy. Też wam może pójść na plus, albo może nikt tego nie zainstalować, ale i na minus, ale raczej tam z dwie, trzy osoby na pewno wam to zainstalują i kupią wam tego plugina, więc to jest też takie bonusowe, co wam chciałam powiedzieć, to też bardzo działa.
No i nic, ja też wam chciałam powiedzieć, że w pluginy może się nie robi jakoś mega łatwo, ani mega szybko, ale tam ze swoim czasem, jak będziecie tak robić, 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 no to może wam wyjdzie coś fajnego i osoby po prostu kupią e, tego plugina i wy na tym zarobicie trochę pieniążków, w sumie robuxów, nie? No i po prostu wy na tym wygracie, nie? Będzie profit dla was, będziecie mieli więcej robuxów, lol. <laughs> No i po prostu wy na tym wygracie, dlatego wam też polecam robić to z pluginami, jak wam powiedziałam, tak dodatkowo plusowo ode mnie. No i ja już się chyba będę z wami żegnał. Myślę, że mi się spodobał ten odcinek. Pamiętajcie, więcej niż dziesięć łapek w górę i robię jak zdobyć robuxy. Bez niczego, bez niczego, bez robienia niczego, bez robienia grup, bez niczego zdobyć robuxy do Robloxa. Naprawdę. I to może nawet dużo tych robuxów, dlatego sobie łapka w górę i więcej niż dziesięć łapek w górę i, robi ta, i robię taki odcinek właśnie jak od zera zdobyć dużo robuxów. Dlatego ja już się z wami żegnam, jestem RafaCrack, no i widzimy się po prostu w kolejnym odcinku na moim kanale. Więc elo!